Cześć! Dzisiaj będziemy robić pacynki na rękę.
Aby wykonać pacynki, potrzebne nam będą następujące rzeczy. Będziemy potrzebowali skarpetkę jedną, klej jakikolwiek. Najlepszy będzie klej Magic, ale jak nie macie, to może być jakikolwiek inny. Farbę, tylko w niektórych przypadkach. W zależności od tego, co będziemy robić, to będzie nam ona potrzebna lub nie. Oczka i uszka. Te szablony, które są dostępne, możecie je wydrukować lub jeżeli macie w domu, wykorzystać plastikowe oczka jakiegokolwiek rozmiaru. Papier kolorowy opcjonalnie. Możecie też użyć po prostu pokolorowanej mazykami jakiegokolwiek koloru kartki. Inne ciekawe rzeczy, które znajdziesz i zechcesz ich użyć. W domu miewamy różne rzeczy. Mogą to być na przykład piórka, jakieś pomponiki, taśma może nam się przydać, nawet worek po ziemniakach, rafia, co tam znajdziecie.
Dzień dobry. Teraz y, ta skarpeta jest stara od taty i będziemy robić zebrę z niej, ponieważ te, tu jest taki biały pasek i jest cała czarna. Te paski będziemy, których już jeszcze nie ma, będziemy farbą, farbą będziemy malować, a oczka będziemy ro, y, robić takie. Wybrałam sobie oczka dla zebry takie ze szablonu i będziemy je doklejać, a takie uszy będziemy też doklejać ze szablonu. Y, wycięłam i odry- jeszcze nie wycięłam, odrysowałam i te, będziemy je wklejać. Jeszcze w środku będzie białe.
Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Dziewczyny, Faustynka zabiera się za malowanie, może najpierw paseczków na skarpetce.
Jak chcę.
Zaraz, Miriam, też sobie na, namalujesz, dobrze? Jakiś paseczek. Faustyna walczy z paskami. <laughs> Od zebry.
Teraz, jak już macie dwie pary uszów, to bierzcie czarną kartkę, tak jak tu jest, czarne uszy, i odrysujcie je tu, a potem je wytnijcie.
Potem każdy z tych uszek skleimy ze sobą razem.
Potem, jak już wytnęliście, to przyklejcie je i, i potem,
Lila. <clears throat>
Mama, patrz.
kiedy uznacie, że uszka są za duże, to możecie je obciąć.
Przyciąć troszkę z boku, tak?
No. W międzyczasie wyschnęła mi już druga strona, teraz maluję drugą.
Pierwsza strona ci wyschnęła, teraz malujesz drugą, tak?
No. Muszę się patrzeć, żeby było w paskach równo tu, żeby potem jak włożę na rękę, było ładnie to wyglądało. Wklejam teraz uszy, w środku jest białe i teraz zobaczymy, jak wyszło.
Jeszcze chyba się odkleja. Trzeba poczekać, aż wyschnie. Musicie zostawić na parę minut, żeby to fajnie sobie wyschło. Pokaż, Faustynko. Mhm. Super.
Mhm. Ładna zebra. Poczekaj.
Polecacie tą zabawę?
Tak, polecam ją. Warto robić.
Też polecam.
Potem można się tym pobawić, tak?
Tak. Możecie zrobić na przykład inne rzeczy. Słonia, na przykład też tygrysa i różne zwierzęta.
W zależności od tego, jakie skarpetki będziecie mieli, jakie oczka przykleicie, jakie uszka wybierzecie, tak naprawdę granice stanowi tylko i wyłącznie wasza wyobraźnia.